Cześć, z tej strony Kasia. Dzisiaj z Kacprem jako ekipa Tylko Jazda przyjechaliśmy do Warszawy na targi motocyklowe. Chodźcie z nami.
7 hours driving on the highway. Far away, far away, far away. Every moment I was spending on regrets was such a waste, such a waste, such a waste. Looking on the city lights, flashing bright in my eyes. Look up to the sky and I got this relief inside, and there's no need to hide. I'm going all the way up, up. I'm going all the way up, up. I'm letting go in my heart, heart of everything that holds me down. No, no. And it's feeling like I've been above. I can feel the love. Oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can let go, not afraid to fall and parachute behind me. Feeling like a stranger on a foreign land, far away.
Spacerując po targach w Warszawie natknęliśmy się na taki niesamowity motocykl. Jest to MV Agusta z 1-litrowym silnikiem. Mamy tutaj 212 koni i motocykl rozpędza się do ponad 300 km na godzinę. A dodatkowo dowiedzieliśmy się, że jest to 99. egzemplarz, który był sprzedany, także naprawdę niesamowita maszyna.
Jak się składasz w zakręt, to on ci utrzymuje horyzont na jednej linii. Jedno gasi, drugie zapala. Po to, żebyś w zakręcie widział, bo normalnie masz, składa ci się, tak? A tu chodzi o to, żebyś widział jak najlepiej. Wiesz, w ramie CNC poszedł, cały zestaw napędowy CNC Racinga, zaprojektowany przez nas karbonowy ten do wydechu. To wydech jest z tego pakietu Race, tak?
God design, God design. God design, God design. Never blend in like camouflage. Know your whole life's in the hand of God. Always kept it real, couldn't stand the fraud. We playing in different fields, I never ran alone. First things first, let me break the news. I don't really even got a name to prove. I'ma win the game, I ain't came to lose.
Jako że paliwo coraz droższe, na szczęście na Warsaw Motorcycle Show mamy starodawny dystrybutor. Mamy nadzieję, że ceny też będą z tamtych czasów.
Got a reason, the Horizon is
To jest coś, co lubię najbardziej. Jako kładowczyni wiem, że CF Moto to jest popularna marka, ale jak się okazuje, w swojej ofercie mają nie tylko kłady, ale również motocykle i UTV-ki. UTV-ka rodzinna. Więc taki sprzęt jak najbardziej się nada na rodzinną przejażdżkę w niedzielne popołudnie. A tutaj z tyłu jest jeszcze miejsce na to, żeby przewieźć drewno na ognisko.
Twój jest tej wielkości?
No troszkę krótszy może, ale mniej więcej tak.
Kurde, jaki to jest klocek.
To jest klocek. Chyba komuś się spodobał świat offroadu.
Ty, a czemu...
I tu masz śrubkę, którą sobie możesz wkręcić, żeby komuś zblokować manetkę.
Tu?
Tak.
O.
Kiedyś mi tak kolega zrobił. <laughs> No.
<laughs>
Tak. I już tłumaczę.
No.
Poczekaj. Luz, wsteczny, parking, H i L, czyli reduktor. Reduktor, no my zapinamy reduktor na przykład w rzece albo na jakichś takich, wiesz, faktycznie długich podjazdach, co nie masz prędkości, a duże obciążenie silnika.
No.
Kasia quad specialist.
Tak. Fajne. Ciekawe jaka pojemność.
Już ci powiem, 650.
To nie czuć. To takie małe jest, zwinne.
A co, słabo jeździe?
Co?
Słabo jedzie?
No trochę. Mógłby być litr. Litr zawsze dobry.
Ale ładne są.
Ładne, to prawda. Dobra, musimy iść, żeby nam nikt rzeczy nie ukradł.
I zapraszam do środka.
Już wsiadam. Trochę mało miejsca. Bardziej chyba dla dzieci to jest.
Rozmiar nie ma znaczenia.
Mhm.
Ale patrz, jaką ma profesjonalną deskę rozdzielczą.
No. Gdzie tu zapłon jest? <laughs> Przejedziemy się. Dotarliśmy też do Kawasaki, czyli królestwa mojego i Kasi, a stoimy przy Z900, który jest w unikalnym malowaniu na 50. rocznicę marki. Mamy czerwony lakier i złote wstawki, do tego złote emblematy. Sam motocykl naprawdę bardzo piękny, a jestem mało obiektywny, bo sam taki posiadam.
Put your hands in the air. This is not a warning, not a warning. You think that I'm running in place? Y'all really testing my patience. Right before I blow up the spot, I had to get back to the basics. What if my talent is wasted? And sick, but I'm lacking the placement. Thoughts as I rap in the basement, but my come up is legend, is greatness. I don't care now, it's pedal to the metal. I can never quit now, I will never settle. Puppet to the game, I'm pulling strings like Geppetto. We in the same game, but I'm on a different.
Don't make me lose my mind. Don't make me lose my mind. Don't make me lose my mind, 'cause I'm Like Wesley, test me. Don't make me lose my mind.
Część osób zastanawia, dlaczego mamy tutaj naklejki zamiast zwykłych lamp, a jest to spowodowane tym, że mamy motocykl torowy i na torze nie potrzebujemy dodatkowego oświetlenia. Brak lamp redukuje nam masę, co jest oczywiście na plus.
Dla tych, którzy myślą, że Harley Davidson to tylko klasyczne motocykle, mamy niespodziankę. Nowym modelem Harley'a możemy podróżować i wjechać w teren.
A jaką on ma pojemność?
1250, tak jest na tym. Około 122 koni, zdławiony, to jest ten sam silnik praktycznie co w Panameryce.
A. Aha.
W Panameryce jest 152 konie, tutaj on jest znowu zdławiony, ale jest poprawiony moment obrotowy.
Aha. Mhm.
Ze startu o wiele lepiej on startuje, tak?
Mhm.
Powiem tak, mi tutaj brakuje oparcia, tak?
Bo ściąga.
Bo wyciąga nadgarstki i zjeżdża.
Mhm.
To jest, naprawdę potrafi to fajnie pojechać. Ma tam 3 mapy plus 2 można jeszcze swoje wgrać, dostosować to pod siebie.
Mhm.
No jak się weźmie to tryb sportowy, od razu się robią czerwone zegary, tak.
Mhm. <laughs>
Drapieżnik się robi i naprawdę robi to robotę.
No. No, ale powiem, że, bo ja to bardziej właśnie tak sportowe jakieś takie nakedy albo coś, ale właśnie fajny jest. Jeździłbym na takim. A jeśli nie mamy prawka, to zawsze możemy zaopatrzyć się w Benelli TNT, czyli bardzo fajny, mały rozbójnik z silnikiem 125 cm3. No zabawa na takim jest naprawdę fajna.
Jak?
Co? Skrzynia biegów? <laughs>
No tak, szczółka.
No wygląda.
Ale sprzęt.
Znalazłam idealny motocykl w trasę. 3 cylindry, 2,5 litra, 167 koni i 220 N. I to wszystko w niecałych 300 kg wagi. Sami widzicie, jest czym pojechać.
Ja za to znalazłem coś sportowego dla siebie, czyli Triumpha Speed Triple 1200 RR. Mamy tutaj silnik o pojemności prawie 1200 cm3, do tego 180 koni mechanicznych i 125 Nm. Przy wadze 200 kg naprawdę jest czym pojechać i sprzęt naprawdę świetny.
Jak się sprzęcik podoba?
Bardzo.
Jak już wcześniej Kacper wspomniał, Kawasaki to nasz świat, a po obejrzeniu tych dzisiejszych egzemplarzy chyba musimy zastanowić się nad zakupem nowej maszyny. Pierwszy dzień targów motocyklowych w Warszawie niestety się kończy. Jest 17, więc musimy pomału opuszczać halę. Jesteśmy tutaj od 12. Weszliśmy, wydawać się mogło, że co można tutaj robić przez tyle czasu, ale okazało się, że można. Jest bardzo dużo motocykli, asortyment, o którym można się dowiedzieć wiele od sprzedawców.
Tak jak Kasia wspominała, 5 godzin tutaj upłynęło nam bardzo szybko. My się z Wami żegnamy i zapraszamy do kolejnych filmów, które będą się pojawiać na naszym kanale. Cześć!